Hej, cześć, witam was, moi drodzy, serdecznie. Dzisiaj się postaram, ale tylko się postaram, bo nie jestem psychologiem ani terapeutą. Dzisiaj będę chciał się postarać, postaram się powiedzieć o wewnętrznym dziecku. Z racji tego, że muszę sobie wygooglać, ponieważ, e, ponieważ moi drodzy, nie jestem psychologiem, ani psychiatrą, ani tak dalej. Muszę sobie wygooglać, co to jest wewnętrzne dziecko. Ogólnie rzecz biorąc, mm, wewnętrzne dziecko jest sumą doświadczeń, emocji, przekonań z naszego dzieciństwa, które nadal wpływają na nasze dorosłe życie. Eee, Okej, dobrze. Czyli dajmy na to, czyli dajmy na to, jak, e, jak, e, jak niebywale się cieszyłem w wieku sześciu lat, że przychodzi święty Mikołaj, to jest właśnie to, to doświadczenie z dzieciństwa, tak? A teraz na przykład mi jest to obojętne, czy święty Mikołaj przychodzi, czy nie. Czyli to by oznaczyło, że w u mnie wewnętrzne dziecko, dziecka już tak naprawdę nie ma. Ponieważ, moi drodzy, to, że coś mnie w dzieciństwie cieszyło, nie wpływa na moje życie. Zgodnie z tym, z tą, z tym, co przeczytałem, tak? Że to jest suma doświadczeń, emocji, które wpływają na nasze dorosłe życie, to się okazuje, że prawdopodobnie czegoś takiego nie mam. No dobra, może mam, ale tak naprawdę tak jakby tego nie było. Nic, co, nic, co w dzieciństwie przeżyłem, nie wywołuje u mnie, nie, nie wpływa na moje dorosłe życie. Wpływa tylko na to, jaki się stałem. Wpłynęło na, można powiedzieć, jedynie, je, jedyne na co mogło wpłynąć, to tak naprawdę, <laughs> to tak naprawdę na wspomnienia i tylko tyle. To jest tak naprawdę tyle. Yy, uwierzcie mi, że ja nie jestem przychylny terminowi wewnętrznego dziecka. Ja nawet nie, ja nawet nie wiem, czy w ogóle coś takiego powinienem mieć, bo jestem dorosłym człowiekiem. A, a według mojego takiego osobistego wewnętrznego przekonania, skoro jestem dorosłym człowiekiem, to nie powinienem mieć, mieć nic wspólnego z, we, z wewnętrznym dzieckiem. Dlaczego? Dlatego, moi drodzy, że tak naprawdę to, co przeżyłem w swoim dzieciństwie, to powinienem zostawić w tamtym czasie. Dlatego, że wewnętrzne dziecko powinno dotyczyć okresu, w którym się jest dzieckiem.
Powinno to właśnie dotyczyć tamtego okresu, a nie okresu teraz, kiedy jestem dorosłym facetem, kiedy, kiedy zarabiam pieniądze, kiedy <laughs> tak naprawdę powinienem zarobić tyle pieniędzy, żeby mieć, być na swoim, mieć własny dom, tak? Nie wiem, nie wiem co jeszcze bym wymyślił, nie wiem, że dziewczyny i dzieci i tak dalej. Wewnętrzne dziecko jest dla mnie abstrakcją. Ja nie mogę osobiście z perspektywy dorosłego człowieka nie mogę zaakceptować swojego wewnętrznego dziecka, jeśli w ogóle jest. Jestem dorosłym człowiekiem i to, co się działo się w czasie, w którym byłem dzieckiem, nie może na mnie, nie może mieć wpływu na to, jakie jest, na to, co jest, na to, co jest teraz. To jest, moi drodzy, niezgodne z logiką. To jest niezgodne z logiką. Ponieważ, moi drodzy, ponieważ, moi drodzy, ja teraz, będąc dorosłym człowiekiem, powinien być, powinien być, jak to się mówi, tworem czysto racjonalnym, stąpającym po ziemi. Ja, moi drodzy, nie powinienem dopuszczać do tego, żeby cokolwiek z mojego dzieciństwa wpływało na moje dorosłe życie, tak jak głosi to, co właśnie ta, ta, defini- ta właśnie to wewnętrzne dziecko, ta definicja wewnętrznego dziecka. Nie po, do czegoś takiego nie powinno dochodzić. Ja rozumiem, że każdy jest inny, tak? Każdy jest inny, tak? E, ale ja sobie, ja sobie nie... Ja, ja będę mieć teraz, jutro rano będę mieć trudność ze spojrzeniem sobie w lustro, że w ogóle coś takiego jest. Ja, moi drodzy, osobiście nie mogę zaakceptować faktu istnienia takiego zjawiska, dlatego że jestem dorosłym facetem i to, co przeżyłem w dzieciństwie, nie powinno wpływać na moje dorosłe życie. Nie powinno. A to, czy, a to, czy wpływa, to inna sprawa. Ale sam osobiście, sam osobiście uważam, że to jest bardzo źle, jeżeli to, co przeżywaliśmy w dzieciństwie, wpływa na nasze dorosłe życie. Jest to dla mnie rzecz, y, której nie zamierzam akceptować. Jest to dla mnie nieakceptowalne, ponieważ to, co wpływa na moje dorosłe życie, to powinno być moje decyzje własne. To moje decyzje podjęte właśnie w tym dorosłym życiu, a nie podjęte w okresie, kiedy miałem, nie wiem, pięć dziesięć lat. Ja słyszałem tyle razy o, o tym tak zwanym wewnętrznym dziecku i nie pojmuję tego, dlaczego ludzie są tak bardzo za tym.
Ja, moi drodzy, nie mogę tego zrozumieć. Nie wiem, może jestem za głupi, ale też z drugiej strony, jak ja mam zaakceptować jakiekolwiek swoje mityczne, wewnętrzne dziecko, kiedy jestem dorosłym facetem? Kiedy już tak naprawdę yy, czas, żeby inne emocje na mnie działały. I żeby działały wtedy, kiedy powinny działać, kiedy dopuszczam do tego. Wiecie, moi drodzy, to jest też tak, że ludzie są bardzo przyzwyczajeni do, do bycia wrażliwym. Tylko że ja sam, o, sam się przekonałem o tym, że są sytuacje, w których bycie wrażliwym się nie opłaca. Bardzo wiele jest takich sytuacji. Tylko nikt tego nie powie. Ani na ulicy, ani w internecie. Bo ludzie są przyzwyczajeni do tego, że, że to, co wrażliwe, jest wypychane na piedestał, tak? A niewrażliwość, czyli taka, taka zatwa- zatwardziałość, które, która de facto pomaga człowiekowi jakoś sobie w, ży- w życiu poradzić, to już w ogóle tego nie ma. O tym, o tym najczęściej nie słyszę. I uwierzcie mi, że w, teo, że w teorii ta, że w, te, że w teorii to wewnętrzne dziecko, w teorii to może być fajne, tak, to może być opłacalne, tak, ale w prakty, ale w praktyce to już nie jest takie fajne. Tak samo, tak samo jak bycie wrażliwym. To też, to też się nie opłaca w, w praktyce. W praktyce to jest tak, że jak to się mówi, ja, zaraz, jak to się mówi, że, ma, że jak masz miękkie serce, to musisz mieć tak zwaną twardą dupę. I to, moi drodzy, jest fakt. To, moi drodzy, jest fakt. Wiecie, nic na to się nie poradzi, takie jest życie, no. I nie zależy od tego, czy komuś się to podoba, czy nie, właśnie takie jest życie. Jest to wewnętrzne dziecko. Jak ja miałem dziesięć lat, to w ogóle nie słyszałem o takich dziwnych pojęciach, a, a, przy, a, przy, a pamiętam, przeczytałem całą encyklopedię P W N na blachę. Ale to już jest temat na inny film, ja się z wami żegnam, papa.